Networking jest niesamowitym narzędziem, ale my go nie wykorzystujemy w stu procentach. Ja z networkingiem, teraz tak sobie przypominam, około czternastu trzynastu lat, nie chcę tutaj przekłamać, jestem związany, ponieważ to były pierwsze grupy B N I w Bydgoszczy, w których brałem, brałem udział i od tego czasu ten networking mi towarzyszy, więc ja też czym się dzielę, to też się dzielę znowu swoim doświadczeniem, co u mnie działało, co u mnie nie. Wiem, ile tematów potrafiłem spalić. Rzeczy, które mi wychodziły, to są, to jest ta esencja, z którą się dzielę. I niestety prawda jest taka, że nie potrafimy w networking. Nie potrafimy do końca w networking. Jest naprawdę niewiele przedstawicieli handlowców, którzy potrafią świetnie poruszać się na salach networkingowych. Często jest tak, że my jesteśmy tam wystraszeni, nie wiemy, może też dlatego, że ta kultura networkingowa nie jest, nikt nas tego może tak do końca nie uczy, bo ja wiem też z doświadczenia swojego, że jak ja na przykład w firmie, dla której pracowałem, mówiłem, że chodzę na networking, to było, ale po co ci to? Ja stamtąd przynoszę do, dla was klientów, po to jest mi to. I, i firmy też tak nie podchodziły. Ja uważam też, że szkolenie handlowców, na przykład swo-, swoją, jeżeli miałbym dzisiaj swoich handlowców, to ja przede wszystkim bym ich wyszkolił właśnie z networkingu. To byłaby pierwsza rzecz i puściłbym ich na networking.